Let go of everything. Let go of everything.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Gry Margonem. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy sobie questy eventowe Halloween 2024. Ja już jestem na mapce eventowej, przypominam o wzięciu z kalendarza walutę i zbicia trójki. No i sobie lecimy. Jestem na mapce eventowej i lecimy sobie w prawo. Znaczy w lewo, przepraszam. Tu mamy jednego questa, ale będę robił po kolei, więc idziemy sobie niżej. Mamy tu chłopiec okrętowy i z nim rozmawiamy. Rozpoczęto questa i sobie lecimy. W ogóle nagrałem jeszcze wczoraj jeszcze jeden quest, którego nie dodałem, ale dzisiaj go dodam. Ten quest jest dosyć krótki, więc myślę, że na spokojnie sobie tutaj ogarniemy. A on się nazywa Śmierć w Przestworzach. Dajmy sobie F5 i ciśniemy sobie. Dobra, gadamy sobie tutaj. Obrazkiem wychodzimy. Idziemy piętro wyżej. Wracamy na główną salę eventową. Dobra, dajmy teraz trzecią opcję dialogową. Tak, tak, tak. Wracamy teraz z powrotem. Idziemy na górę. Okej, mamy pani kapitan. Gadamy z panem kapitanem. Druga opcja. Chyba nie pomogła. <coughs> Dajmy sobie F5 jeszcze raz. No, laga miałem po prostu. Lecimy sobie dalej. Szybko klikamy. I będzie prawdopodobnie koniec questa. Ale zanim sobie go odbiorę, wiecie. Błogo bym sobie ubrał na questy, na pewno. Ubierzmy to unikatowe, niech jest. A jak jest sporo, to można się bawić.
Kłamiąc mówię prawdę. Powiedzmy mu prawdę, niech będzie. Dobra. Idziemy tutaj. Do kartuni. Czekamy chwilę. Ja nienawidzę questów tak na szybko ogarniać, bo to jest... Nie lubię tego strasznie. Jak się tak, wiecie, po robocie się przyjedzie, od razu się nagrywa coś, to jest taka masakra. No właśnie, no, taka masakra jak tu teraz. <laughs> Dobra, przeszukujemy sobie tu zwłoki, wiadomo, plamy krwi, badamy, co się stało, o co tu chodzi. Ciało Evelyn. Badamy rany, badamy ubrania. Idziemy dalej. O, tu jakaś ekipa się zleciała. Z punktami doświadczenia. Więc to byłoby na tyle. Grał z wami Kozak. Do następnego. Cześć, cześć.